Zacznijmy od cukinii. Teraz trochę już łapło choroba cukinię. Niestety to widać dosyć mocno, ale postanowiłem zostawić dwie cukinie na nasiona. Tak jak widać, rośnie już całkiem nieźle. To jest w porównaniu do mojej ręki. Ta jest trochę inna. Niby ta sama odmiana, ale wygląd nie ma takiego prążkowania. A z tą stało się coś dziwnego, czego jeszcze nie doświadczyłem do tej pory. Cukinia przestała rosnąć i kwiaty zrobiły takie zielone, kompletnie nie chcą rosnąć. Jeśli macie pomysł, co to jest, dajcie znać, sam jestem ciekaw. Ostatnio też pomidory. Niestety większość łapła choroba, zostawiłem te zdrowsze. A na ich miejsce, jak również gdzie było w każdym wolnym miejscu, posiałem poplon. Spróbowałem rzodkiew oleistą, gorczycę, groch, łubin, no i wykę jarą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na zielony nawóz i żeby próchnicę zwiększyć. No przy okazji chwasty mniej rosną z tego, co widzę. Tutaj, jak możecie zobaczyć, selery i pory. To są akurat mojej mamy. Marchewka też. Co ciekawe, w tym roku wyrosła na nasiona. Siana w tym samym roku. Tutaj, jak widać, ta sama odmiana. Jeśli dobrze pamiętam, to jest Amsterdam. Tutaj ładnie rośnie, nie idzie w kwiat. A tu jedna sztuka trochę odosobniona była. I w tym samym roku co siana poszła w kwiat. Zostawię na nasiona. Może coś z tego będzie. Tu też miałem eksperyment z przesadzania marchewki. Bo tu mam kolejną odmianę. Flakesę 2, Flakesę. Tutaj niestety trochę słabsza niż tamta odmiana, ale gdy przesadzałem, postanowiłem spróbować przesadzić. I tu przesadziłem w nowe miejsce. Na początku miała ciężko, ale po czasie się przyjęła. Jak widać, całkiem nieźle rośnie. Zobaczymy, jakie będą zbiory, jak korzeń będzie wyglądać. Tutaj też niedawno dosadzałem fasolkę szparagową. Tu też. No tutaj ma trochę gorzej niestety. No i pietruszka. Te dwie po prawo rządki to są korzeniowa, a ta po lewo jest naciowa. Spróbowałem też w tym roku zasadzić ziemniaki, ale miejsce miałem dopiero późno. Napiszę, kiedy dokładnie sadziłem, bo teraz nie pamiętam. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kwiat zaczyna już kwitnąć. Trochę jest stonki, no i widać, że od spodu choroba jakby próbuje łapać trochę może. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ziemniaki, nowa odmiana. Zobaczymy, jak wyrośnie.
Mam też paprykę. Słodka. Słodkiej mamy 4 krzaki. Jak widać rośnie. Co prawda po zerwaniu już dojrzałych strasznie było cienki owoc, cienka skórka. Ale zawsze jest. No i tu papryka ostra. Papryka chili. Dosyć się rozrosła w tym roku w porównaniu do poprzedniego roku, gdzie było tego dosyć mało i krzaki były małe. Tak tutaj jest tego mnóstwo. Niestety trochę źle podparte i częściowo dotyka ziemi, ale na przyszły rok to poprawię i będzie lepiej, mam nadzieję. Zrobiłem też eksperyment w tym roku, bo przeniosłem kompostowniki w bok, żeby zobaczyć, czy coś urośnie ciekawego, czy lepiej będzie rosło na miejscu, w którym był kompostownik i w którym ziemia powinna być bardziej nawieziona. Ale nie wiedziałem, co siać, więc wziąłem większość nasion, które miałem, nawet te, które nie mają teoretycznie terminu siewu, i spróbowałem siać. Między innymi ogórki, bazylia, buraki. Przepraszam za przerwę, ale niestety zapomniałem wyciszyć telefonu. No z grubsza to tyle. Są jeszcze inne nasiona, inne warzywa. Zobaczymy, co wzejdzie. Jeszcze muszę skosić i zostawię jako mulcz, jako ściółkowanie, ściółkę poplon, bo te, co już mają kwiaty, zaczynają przekwitać, a nie chcę, żeby nasiona zawiązały, żeby się nie wysiały na przyszły rok. I to tyle.